Cześć.
Cześć, cześć. Skąd jesteś?
Z Braniewa.
A ja też z Braniewa. Czy poznamy się?
A czemu z Braniewa jesteś?
Bo się urodziłem tam.
A ja się urodziłem w Warszawie, ale mama mnie ukradła od taty i jestem w Braniewie.
A ty? Mama ci ukradła okulary i jesteś w Braniewie? Niemożliwe. Mama nie może ukraść okularów.
Ale w Braniewie jest dobry okulista. Tak mama mówi.
Gdzie jest okulista? Jaka lista?
Taka do czytania. Pani okulistka ma pani Kierlow czy Oglow, nie wiem, nie pamiętam już.
A ja skąd mam wiedzieć? Powiedz mi. Koniaku? Skąd jesteś? Dojadę cię.
<laughs> Nie, ja już nie mogę, kurwa. Ty.
<laughs>